Siema. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Zaczęło padać. Ale zwiedzimy sobie takie miejsce. Że wieje, nie będę nic mówił. Zaraz pokażę, o co chodzi. Tak, jak można zauważyć, już widać samolot. To nie jeden. Szkoda, że się to już nie rozpadało. Zobaczcie. Zawsze deszcz musi popsuć plany. Awionetki chyba. Nie znam się na samolotach, ale bardzo lubię patrzeć, jak latają. Super to wygląda. Tutaj przejdziemy na chwilę z tyłu. Też są jakieś zabudowania, zaraz tam zajrzymy. Tutaj bardziej śmietnik. O, agregat. Duży. Duży wojskowy agregat. Zaraz mi wszystko zamoknie, pójdziemy zobaczyć obok. Na chwilę pod dach się wejdzie. Tak to wygląda. Zajrzymy sobie tutaj. O, patrzcie. A tutaj widać, że się hajcowało. Ale tutaj mamy pozostałe konstrukcje. Czyli tutaj albo była budowa samolotów, albo po prostu jakieś miejsce do... O, tam na dole leżą skrzydła. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie przyjdzie. Tutaj też mamy skrzydła.
Czy miejsce dosyć ciekawe. To jakiś podest był zrobiony. Tylko czemu to tak pada? Tutaj mamy te samolociki. Chcę jeszcze z drugiej strony zobaczyć tamten budynek, ale nie wiem, czy się uda. Pójdę zobaczyć, chociaż tutaj pada teraz. Trochę nieodpowiednia pogoda. Tutaj co mamy? Tutaj nie ma schodów i nie wejdę tam. Ale jest jakaś piwniczka. Nie ten się o krzaka przewrócił. O. Na samolotach się zbytnio nie znam, ale lubię sobie popatrzeć. Nagrałem kiedyś, to było w Gdyni bodajże, festyn taki, lotniczy airshow. To w opisie dam link, bo bardzo dużo samolotów i małym aparacikiem to nagrałem, także w miarę wyszło, dosyć duży zoom był. Myślę, że spoko. Obejdę tutaj jeszcze, zobaczę, czy coś tutaj jeszcze można zobaczyć. No, to jest pozamykane. To jest pozamykane i teraz jestem na totalnym przypale, można powiedzieć. To jest jakaś buda i ten. A tutaj mamy też samolot. W środku bardzo ładny. No a tutaj to budówka w miarę świeża i taka buda. Ja tam się nie będę pchał. Może jeszcze z drugiej strony coś się uda pokazać. Za długo też się nie chcę tutaj kręcić. Chciałem z tego miejsca pozdrowić i podziękować Mateuszowi za lokalizację i zapraszam do niego na kanał Urbenix. Także warto, chłopak zaczyna. Warto wbijać, bo na pewno będzie miał też dobre, dobre filmy. Już ma dobre, a będą na pewno coraz lepsze. Także tutaj co, do tego większego budynku nie ma jako tako wejścia, opuszczone to jest tylko tutaj.
Więc już za dużo to to nie ma tutaj do pokazywania. Jeszcze pójdę z drugiej strony na chwilę zobaczyć. Tu jest jeszcze jakaś taka wieżyczka, pozostałość po wieżyczce. Kurde, ten deszcz dzisiaj niepotrzebny w ogóle. I tutaj koło tej wieżyczki jest składzik mały taki. Ale taki naprawdę mały. No, zobaczcie. Półeczki jakieś. Wrota zrobione. I to wszystko. Jeszcze tu jakiś mały budynek zajrzę na chwilę. Tak się rozpadało. O, też element jakiś od samolotu. Dach zawalony. Widać, że już trochę to stoi opuszczone. No dobra, kochani. Z tego miejsca będę kończył. Tam się jakieś samochody zjeżdżają. Także do następnego. Na razie.